Cześć, zapraszam na słownictwo z Gregiem. Zaczynamy. Aunt, aunt, ciocia. Pamiętajcie, aunt, ciocia. Później mamy brother, brother, czyli brat. Pamiętajcie, brother, brat. Cousin, cousin, kuzyn, kuzynka. Jeszcze raz. Cousin, kuzynka, kuzyn. Dad, dad, czyli tatuś, tato. Dad, dad. Później mamy grandma, grandma, czyli babcia. Grandma, babcia. Grandpa, grandpa, czyli dziadek. Grandpa, dziadek. Teraz mamy dziadkowie, czyli grandparents. Grandparents, dziadkowie. Grandparents. Mum, mum, czyli mama, mamusia. Mum. Sister, sister, czyli siostra. Sister, czyli siostra. Uncle, uncle, czyli wujek. Uncle. Powtórzmy sobie. Sister, siostra. Mum, mama. Grandparents, grandparents, dziadkowie. Grandpa, grandpa, dziadek. Grandma, grandma, babcia. Dad, dad, tatuś. Cousin, cousin, kuzyn, kuzynka. Brother, brother, brat. Aunt, aunt, ciocia. Zapraszam do kolejnej lekcji. Hej!